Witam serdecznie i zapraszam wszystkie osoby spod znaku wagi na czytanie na wrzesień dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Czytanie jest ogólne. I zaczynamy. Energia główna. Szóstka buław, ponownie. U panny było to samo. Co odchodzi do przeszłości? Paź monet i siła. Co przyjdzie nowego? As kielichów, ósemka buław. Jeszcze karta rada z tej talii. Ósemka monet. Teraz trzy karty na pracę i finanse. Król kielichów, as monet i siódemka monet. Rodzina, również trzy karty. Dwa kielichy, piątka mieczy i rycerz buław. Jeszcze trzy karty na miłość i relacje dla osób spod znaku wagi i będą to Królowa Pentakli, As kielichów i szóstka mieczy. Jeszcze jedna karta z wyroczni Zaczarowana mapa. I będzie to siła. Dobrze, zaczynamy. A więc tak, jako energię główną macie tutaj szóstkę buław, czyli energię zwycięstwa, sukcesu, wsparcia od innych osób, pomyślnego zakończenia wyznaczonych sobie celów, ogólnie bycia dumnym z siebie i zadowolonym Będziecie miały wysokie poczucie własnej wartości i potrafiły umiejętnie zadbać o własne interesy. To jest bardzo ładna karta. Co odchodzi do przeszłości? Tutaj natomiast mamy pazia monet i siłę. Czyli do przeszłości odchodzi wytrwałe i konsekwentne dążenie do sukcesu materialnego. Tak jakbyście przestały przywiązywać tak dużą wagę do materialnej strony życia. Co przyjdzie nowego? Tutaj mamy asa kielichów i ósemkę buław. Pokazuje nam się tutaj otrzymanie jakiejś korzystnej propozycji i wywiązanie się z podjętych zobowiązań, wzięcie na siebie odpowiedzialności i konsekwentne działanie w tym kierunku. I ta propozycja zapoczątkuje coś dobrego w waszym życiu. Praca i finanse. Tutaj mamy mm, króla kielichów, asa pentakli i siódemkę pentakli. Pokazuje nam się nowa propozycja pracy, awansu, zmiany stanowiska. Być może będziecie potrzebowały się nad tym zastanowić, rozpatrzyć pojawiające się możliwości, przy czym będziecie mogły liczyć na wsparcie jakiejś osoby, być może jakiegoś oddanego przyjaciela, a jeżeli nie, no to w pracy może to być osoba taka, która z każdym znajduje wspólny język. Niekonfliktowa, taka, która z każdym umie porozmawiać. Dobrze, rodzina. Tutaj mamy dwójkę kielichów, piątkę mieczy i rycerza buław. Czyli tak, co nam się tu pokazuje? Tu pokazuje nam się nagła zmiana planów spowodowana jakąś kłótnią, nieporozumieniem w rodzinie. W niektórych mm, sytuacjach może chodzić o jakiś romans lub też chęć dominacji lub kontroli nad drugą osobą. Dobrze, co my tu mamy jeszcze? Miłość i relacje, czyli królowa pentakli, as kielichów i szóstka mieczy. Czyli tak, być może kobieta taka dbająca o siebie, ale też i pomocna i troskliwa, będzie potrzebowała od Was wsparcia w sytuacji, tu jest wsparcie, w sytuacji odzyskiwania sił po trudnych doświadczeniach lub też chęci rozpoczęcia czegoś od nowa. Albo też tutaj może się to odwrócić, że to Wy będziecie potrzebowały od takiej kobiety wsparcia w podobnej sytuacji.
Dobrze, mamy jeszcze kartę Radę i karta Rada jest to ósemka monet. Ona radzi, żeby skupić się na codziennych, zwykłych obowiązkach, nie wiem, sprzątaniu, odkurzaniu, czymkolwiek, że to potrafi ukoić umysł, uspokoić się i nabrać dystansu do pewnych spraw. Dobrze, mamy jeszcze kartę z wyroczni Zaczarowana mapa, jest to siła. Już to przeczytam. Twoja prawdziwa moc bierze się nie tylko z samej wiary we własne siły, lecz również ufności pokładanej w wyższą, wyższą moc. W tej właśnie chwili masz siłę, by wykonać nawet najbardziej zniechęcające zadanie. Możesz połączyć się z siłą wszechświata i stać się jej przewodnikiem. Karta siła wskazuje, że twoje pomysły są teraz testowane i udoskonalane, a twoje związki stają się coraz głębsze. Cokolwiek się zadzieje, nic nie może zepchnąć cię z drogi ewolucji. W miarę jak moc twoich połączeń staje się bardziej oczywista, jesteś w stanie okiełznać twórcze energie, które są dla ciebie dostępne. Miej odwagę się zanurzyć, ponieważ magia poszukuje form, którą mogłaby przy-, formy, którą mogłaby przyjąć. Gdy zapamiętasz, że prawdziwa siła pochodzi z połączenia twoich wysiłków z zaufaniem do wyższej mocy działającej przez ciebie, wówczas wszystko jest możliwe. Teraz możesz wszystko. To by było na tyle, kochani. Dziękuję Wam bardzo za wysłuchanie mojego czytania i oczywiście, jeżeli Wam się podobało, to zapraszam na kolejne. Pozdrawiam serdecznie. Cześć.